Cześć, a w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie trochę o ziołach greckich, mieszance przypraw Kotanyi. Generalnie jest to właśnie ten produkt, który teraz widzicie u siebie na ekranie. Jak sami widzicie, bardzo ciekawie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o te zioła. Ja generalnie korzystam z tego produktu do różnych naprawdę potraw. Mowa tutaj przede wszystkim o sytuacji, kiedy chcę sobie ugotować coś właśnie z kuchni greckiej, coś z kuchni śródziemnomorskiej. No i wtedy dość dobrze właśnie te zioła greckie sprawdzają się w sytuacji, gdy korzystamy z różnego rodzaju mięs, chcemy zrobić jakieś tam sałatki, czy po prostu chcemy zrobić jakiś tam dobry sos, czy też jakieś tam ryby, tak? Wtedy tego typu zioła greckie naprawdę dobrze się sprawdzą. To już oczywiście któreś tam opakowanie, z którego ja już korzystam. Zaraz oczywiście pokażę Wam, jak to wszystko wygląda w środku. Jeżeli chodzi natomiast o generalnie o ten produkt, no to kupicie go w sklepie tak naprawdę za dwa pięćdziesiąt, gdzieś tam w tych okolicach powinniście móc z łatwością tego typu produkt zamówić. Oczywiście jednak e, wiadomo, w różnych sklepach różne ceny, natomiast gdzieś tam w tych okolicach e, takie zioła greckie sobie mm, zakupicie. Tutaj jest właśnie piętnaście gram, e, z tyłu opakowania macie też napisane właśnie, do czego można tego typu produkty, tego typu produkt stosować. Macie też oczywiście jakiś tam przepis, który można wykorzystać. Natomiast tak jak mówię tutaj, generalnie te zioła greckie to mają tak naprawdę dość szerokie zastosowanie i co ciekawe, naprawdę dobry smak, bo generalnie może pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Jak sami widzicie, tutaj jest dość sporo różnych rzeczywiście ziół, tak? Dość sporo różnych ziół tutaj się znajduje, a zatem taka mieszanka właśnie przypraw bardzo fajnie się komponuje. No i tak naprawdę no, w cenie dwa pięćdziesiąt gdzieś tam to naprawdę otrzymujemy taki mega fajny, aromatyczny smak, który myślę warto stosować w swoich potrawach. Jeżeli chodzi o zapach, to powiem Wam szczerze, że korzystałem z różnych przypraw, korzystałem z różnych ziół, korzystałem z różnych rzeczywiście produktów, natomiast tak mega fajnego zapachu to jeszcze chyba e, nigdy mm, nie czułem, jeżeli chodzi właśnie o przyprawy. Naprawdę fajny zapach, polecam Wam, bo, bo, bo te potrawy zupełnie inaczej pachną, fajnie się na pewno zaprezentują na talerzu, jeżeli tego typu zioła sobie gdzieś do mięsa, do ryb, do sałatek dodacie, tak? A zatem Dla mnie produkt mm, na tak naprawdę dziesięć na dziesięć, powiem szczerze. Mega, mega fajny, mega udany. No i powiem uczciwie, że rekomenduję jego użycie u siebie w kuchni, jeżeli przygotujecie, przygotowujecie właśnie jakieś tam śródziemnomorskie potrawy. Tutaj jeżeli chodzi właśnie o składniki, no to możemy wyczytać, że mamy tutaj cebulę, rozmaryn, tymianek, bazylię, paprykę, oregano, szałwię, miętę i zioła, zioła pięćdziesiąt dziewięć procent. A zatem, jak sami widzicie, spora taka mieszanka tych różnego rodzaju składników, różnego rodzaju ziół. Dlatego, mm, dlatego tym bardziej właśnie warto to kupić, ponieważ nie, po prostu nie musicie osobno sobie dodawać tego typu składników, po prostu korzystacie sobie z takich ziół greckich, no i e, smak takiej potrawy jest naprawdę fajnie wybudowany po skorzystaniu z takich ziół greckich. E, a zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny produkt. Jestem ciekaw Waszej opinii na temat właśnie tych ziół greckich. Napiszcie mi, czy wy korzystacie z tego produktu u siebie w kuchni do gotowania. A tymczasem to by było wszystko. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.